Witajcie, zaczynamy kolejne historyczne newsy z ostatnich tygodni. Odkrycia archeologiczne wpływające na nasze nowe spojrzenie na historię. Zaczynajmy. Pierwszy news dotyczy prehistorii. dwa i pół miliona lat temu na zachodnim brzegu jeziora Wiktorii ktoś wpadł na pomysł, by pójść po kamień kilkanaście kilometrów dalej. Efekt? Najstarszy jak dotąd dowód logistyki w dziejach i game changer dla prehistorii. Miejsce akcji to Nyayanga na półwyspie Homa w zachodniej Kenii. Daty warstw to trzy przecinek cztery setne do dwóch przecinek pięćdziesiąt osiem setnych miliona lat temu. To tutaj odkryto setki wytworów oldowajskich, najstarszego prostego zestawu narzędzi kamiennych. Nowa analiza pokazuje, że już co najmniej dwa przecinek sześć miliona lat temu tamtejsi wytwórcy nie brali pierwszego lepszego kamienia spod nóg. Zamiast używać miękkich, lokalnych skał, wybierali twarde kwarcyty i ryolity i przenosili je z odległości ponad dziesięć kilometrów z identyfikowalnych geochemicznie źródeł po wschodniej stronie półwyspu, między innymi z dorzecza Awachtende oddalonego o około trzynaście kilometrów. Co ważne, otaczaki docierały do Nyayanga niemal nienadłupane, by dopiero na miejscu rozbić je na płatki i użyć jako noży czy tłuków. To zachowanie nie przypomina znanych z dzisiejszych naczelnych krótkich kursów po młotek. Dotąd najstarsze długodystansowe pozyskiwanie surowców kojarzono z epoką około dwóch milionów lat temu. Nyayanga przesuwa tę granicę około sześciuset tysięcy lat. Na sam początek tradycji oldowajskiej. To pierwszy tak wyraźny archeologiczny sygnał, że na krajobrazowym poziomie działało planowanie i mapa pamięci zasobów. Autorów nie da się wskazać palcem. W Nyayanga obok narzędzi leżały między innymi zęby Paranthropusa, co podważa prostą narrację. Tylko homo równa się narzędzia. Wiemy natomiast, co robili tymi narzędziami. Tępili rośliny i oprawiali megafaunę, w tym hipopotamy. Zadania wymagające właśnie twardych, trwałych skał. Innymi słowy, technologia kamieniarska była włączona w zdobywanie pożywienia dużo wcześniej niż sądziliśmy. Regularne noszenie ciężkich otaczaków na jutro to czysta, odroczona gratyfikacja. Rezygnuję z tu i teraz, bo wiem, że narzędzie przyda się tam, gdzie jest woda, tłuste rośliny i duże zwierzęta. Badacze nazywają to połączeniem mapy kamienia i mapy jedzenia. Proponują, by traktować Nyayanga jako najstarszy widoczny archeologicznie dowód takiej strategii. Wyobraźcie sobie, odległy Pliocen, mała grupa homininów idzie przez sawannę z garścią otaczaków. To nie przypadek, to plan. I dlatego właśnie ta historia zasługuje na miejsce w historycznych newsach. Pokazuje, że myślenie na zapas zaczęło się na długo przed Homo sapiens.
Drugi news dotyczy rodzimego podwórka, Łysa Góra. To tam znów dokonano przełomu. W nowym sezonie wykopów, sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty, archeolodzy odsłonili zarysy zabudowy, umocnienia, obiekty osadnicze i miejsca o charakterze ofiarnym, a wśród zabytków ciosło siekierę, żelazny grot włóczni, fragment wędzidła końskiego oraz zapinkę wczesnolateńską typu duchkow. Do tego drobne ozdoby, między innymi kolisty kolczyk brązowy z bursztynowym paciorkiem. Za badaniami stoi P M A w Warszawie i Wydział Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego. Fibule typu Dukow datuje się na około czwarty wiek przed naszą erą i są świetnym znacznikiem czasu dla warstw z wczesnego okresu lateńskiego. Zespół podkreśla, że na Łysej Górze takich zapinek jest już kilkanaście, podczas gdy z innych rejonów Polski znamy ich łącznie około dziesięciu. To tłumaczy, dlaczego stanowisko uchodzi dziś za kluczowe dla badań nad obecnością tradycji celtyckich na północnym Mazowszu. W ubiegłym roku odkryto tam także brązowy hełm celtycki z czwartego wieku przed naszą erą, obok czterech żelaznych siekier, cioseł i półkoska. To dopiero drugi taki hełm znaleziony w Polsce. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym zarejestrowano też około trzystu zabytków, w tym rzadkie bransolety i naszyjniki z wczesnej epoki żelaza. Te odkrycia wywindowały Łysą Górę do grona stanowisk o randze ogólnopolskiej. Łysa Góra to rozległy zespół osadniczo-grzebalny funkcjonujący od wczesnej epoki żelaza. Gmina i partnerzy naukowi prowadzą tu program badań, dokumentacji i ochrony, między innymi prace geomagnetyczne i plan ścieżki dydaktycznej. Dzisiejsze wyniki świetnie składają się z obrazem miejsca jako węzła pogranicza kulturowego. Nowe, mniejsze zabytki z dwa tysiące dwudziestego piątego roku potwierdzają, że ubiegłoroczny hełm nie był jedynym strzałem, lecz wierzchołkiem większej historii. Elity, wojownicy, rzemieślnicy i kontaktowe szlaki, które łączyły Mazowsze z celtyckim światem. No i ostatni news, trzeci, tym razem przenosimy się na Kretę. Na szczycie kreteńskiego wzgórza Papoura buldożery przygotowywały teren pod radar nowego lotniska. Jednak odsłoniły okrągłą konstrukcję o średnicy czterdziestu ośmiu metrów. Minojski krąg sprzed czterech tysięcy lat. Dotąd nie widzieliśmy takiego znaleziska. To monumentalny kompleks ośmiu kamiennych pierścieni, miejscami zachowany do jeden przecinek siedem metra wysokości, ułożonych tarasowo na wierzchołku Papoury. W centrum znajduje się strefa A, krąg o średnicy piętnastu metrów, wzniesiony w technice korenblowej, z podziałem wnętrza na cztery ćwiartki. Pierścienie przecinają promieniste ściany, tworząc niemal labirynt przejść. Zidentyfikowano dwa możliwe wejścia, od południowego zachodu i północnego zachodu. Datowanie użytkowania Około dwa tysiące do tysiąc siedemset lat przed naszą erą, z późniejszym zniszczeniem w czasach pałaców neopalatialnych. Znaleziono tam kości zwierząt i ceramikę, które sugerują rytualne uczty. Greckie Ministerstwo Kultury nazywa znalezisko unikatem dla archeologii minojskiej. Zarówno plan, skala i podział na strefy nie mają odpowiedników na Krecie. Analogii szuka się raczej w wczesnobrązowych kręgach Bliskiego Wschodu, w tolosach południowej Krety czy w protohelleńskiej architekturze, na przykład Tirynys. Innymi słowy, to nie kolejny mały pałac, lecz obiekt o specjalnej funkcji wspólnotowej. Przypomnijmy, Minojczycy stworzyli pierwszą rozwiniętą cywilizację Europy. Kultura epoki brązu na Krecie rozkwit około dwa tysiące do tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku przed naszą erą. Znamy pałac w Knossos, Faistos, Mali. Gospodarka opierała się na handlu morskim. Administrację znamy z tabliczek Linear A, wciąż nieodczytane pismo. Papoura datuje się właśnie na start świata pałaców, gdy rodziła się centralna organizacja i wspólne rytuały. To tłumaczy monumentalny charakter tej budowli i ilość pracy, jaką musiano włożyć w jej powstanie. Hipotezy są dwie. Albo było to miejsce ceremonii i konsumpcji, albo ośrodek zgromadzeń dla szerszej wspólnoty Pediady. Plan koncentrycznych kręgów z rdzeniem i korytarzami przypomina architekturę kontrolującą przepływ ludzi. Wejścia i wąskie prześwity mogły regulować rytm procesji i dostęp do centrum. Archeolodzy podkreślają, nie była to zwykła siedziba. Konstrukcja wymagała specjalistycznej wiedzy i silnej koordynacji. A więc otwiera to przed nami nowy rozdział badań nad rytuałem i organizacją u Minojczyków. To pierwszy tak duży, okrągły kompleks z tej epoki na Krecie. Mamy nadzieję, że będzie można go kiedyś zwiedzić. I tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Źródła informacji znajdziesz w opisie filmu. Subskrybuj kanał, polub materiał, włącz dzwoneczek, bądź na bieżąco. Do zobaczenia.